W sobotę dwudziestego drugiego lutego już po raz kolejny w Dzierżoniowskim Ośrodku Kultury odbył się przegląd utworów big beatowych. Na scenie rozbrzmiewały melodie, które przeniosły odbiorców w czasy kultowych rytmów i niepowtarzalnej atmosfery lat sześćdziesiątych i siedemdziesiątych.
I'll pretend that I'm kissing the lips I'm missing and hope that my dreams will come true. And then while I'm away, I'll run home every day.
Oczywiście jak zawsze będzie wiele niespodzianek, wiele dobrych koncertów, dobrych zespołów. Mamy dzisiaj pięć formacji. Zaczynamy oczywiście w sali głównej, czyli tak jak Beatlesi, zespół Backwards ze Słowacji, a później oczywiście nasze rodzime właśnie zespoły, które zagrają muzykę big beatową. Pojawią się nie tylko muzyka Beatlesów, ale bardzo ciekawa formacja również, chociażby cover Tiny Turner. Gramy na trzech scenach, w sali teatralnej, później w sala koncertowa i sala właśnie Pegasus. Jest to duże wyzwanie dla nas, ale oczywiście zawsze robimy to z pełnym sercem dla naszych odbiorców muzyki zespołu The Beatles i nie tylko, bo również Big Beatu.
To hold you and keep you by my side. I got lips that long to kiss you and keep you satisfied. If there's anything that you want, if there's anything I can do, just call on me and I'll send it love, love from me to you. You don't need me to show the way, love. Why do I always have to say love? Come on, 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 please, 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 oh yeah, I got with you. Tonight, tonight, making love to only you. So hold me tight, tonight, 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 it's you, you.
To już jest ponad dwudziesta właśnie edycja, z tym, że zaczynaliśmy od koncertu w małej sali właśnie Pegasu, tak bardzo amatorsko, to się zaczęło rozrastać, później był konkurs, jeżeli chodzi o muzykę Beatlesów, ważne było to, żeby śpiewać Beatlesów po polsku, a później po kolei zaczęliśmy to właśnie rozwijać, zrobić właśnie koncerty. Były również konkursy, gdzie w jury chociażby zasiadał Jerzy Skrzypczyk z zespołu Czerwone Gitary. Także działo się bardzo wiele przez ten czas, przewinęło się mnóstwo zespołów. Oczywiście jedną z formacji, która dzisiaj zagra, to oczywiście zespół The Postmen, który debiutował tutaj u nas już dwadzieścia lat temu. Gra do dzisiaj i zawsze chętnie wraca do nas. Mamy swoich stałych właśnie odbiorców, więc my już tych ludzi po prostu znamy, którzy przychodzą dokładnie na tę właśnie imprezę. No i bawią się z nami. Zresztą za chwilę rozpoczynamy, będzie naprawdę, że tak powiem, big beatowo.
Hold me, hold me.